Da poco, destra quattro più no, cinquanta.
cinquante mètres. Droite qui écarte, dans droite cent vingt-deux à fond, ça tourne. Dans gauche.
Na przełomie maja i czerwca Brytyjczycy. Siódma runda sezonu niemieckiego Pucharu Porsche Carrera odbyła się na torze Red Bull Ring. Zawodnicy rywalizowali na wymagającym górskim obiekcie, jedynym austriackim w kalendarzu serii w tym roku. Porsche Carrera Cup Germany dwa tysiące dwadzieścia pięć. Podsumowanie rundy na Red Bull Ringu. Premiera we wtorek, dwudziestego trzeciego września o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć.
Czterech kierowców wyeliminowanych, w grze zostało dwunastu. Kto zbliży się do mistrzostwa najpopularniejszej serii Ameryki? Playoffy NASCAR Cup Series dwa tysiące dwadzieścia pięć. Transmisja wyścigu na New Hampshire Motor Speedway. Oglądaj w niedzielę dwudziestego pierwszego września o dwudziestej.
She call me Mister Fantastic, say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom, Boom, Smooth. Mantic, say me fantastic. She tickle up me back, she says I'm Mister Boom, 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 Fantastic. Say me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Boom, Boom, Boom.
Nowy Fiat Grande Panda już od trzystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto miesięcznie.
Smooth.
Sposób na udany wyjazd za granicę? Krok pierwszy, wybierz fajne miejsce. Krok drugi.
Wejdź do apki Millennium i łatwo wymień walutę w kantorze po korzystnym kursie. I ciesz się podróżą, a wydatki za granicą zawsze będziesz mieć pod kontrolą. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
I've been all around town, bass studying, drown as these sounds come in.
Zalando!
Moja mama jest moim bohaterem, bo sprawia, że mój brzuszek jest szczęśliwy i wie, co zrobić, żeby moi niewidzialni bohaterowie stale ze mną byli.
Wystarczy pięć kropli BioGaia Protectis Baby dziennie podawanych od urodzenia. A gdy moje dziecko podrośnie, suplement diety BioGaia Protectis Baby nadal będzie wspierać jego mikroflorę również przy antybiotyku i zawsze wtedy, gdy trzeba zadbać o brzuszek. BioGaia wspiera naszych niewidzialnych bohaterów.
Nowa Alfa Romeo Giulia i Stelvio Intensa. Pasja w każdym detalu. Teraz w leasingu sto procent dla firm.
Brak energii to chaos. Dlatego w Z P U E tworzymy magazyny energii, by dać firmom niezależność, ciągłość i spokój działania. Od blisko czterdziestu lat rozwijamy się razem z tymi, którzy nam zaufali. Oferujemy rozwiązania dopasowane do Waszych potrzeb z autorskim oprogramowaniem. Dla biznesów, które napędza energia. Bo technologia ma znaczenie tylko wtedy, gdy służy ludziom. Z P U E. Z energią w przyszłość.
Stop! Sezon na Peugeot. Start! Przejdź na przyjemną stronę jazdy. Peugeot dwieście osiem i cała gama modeli Peugeot teraz z pożyczką prawdziwe zero procent.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne, ma dopasowaną dawkę ketoprofenu.
Jasne, że Ketonal Active działa na zwykłe bóle głowy, pleców i menstruacyjne, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketoprofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek na zwykły ból? Ketonal. No jasne.
Rajd Śląska ponownie zgromadzi najlepszych kierowców w kraju na czternastu odcinkach specjalnych na południu województwa śląskiego. To kolejna runda rajdowych samochodowych mistrzostw Polski oraz European Rally Trophy. Trzy dni rywalizacji, ponad sto pięćdziesiąt kilometrów O S-ów i prawdziwe emocje dla kibiców. Wstęp na całą imprezę jest bezpłatny, a strefy kibica i park serwisowy otwarte dla wszystkich fanów motoryzacji. Startujemy w piątkowy wieczór spektakularnym nocnym przejazdem przez centrum Katowic. G Z M Katowice Superstage otworzy rajd miejskim show. Sobota to klasyczne O S-y w Jastrzębiu-Zdroju, Hażlachu i Jasienicy oraz widowiskowy przejazd pod legendarnym kotłem czarownic. W niedzielę zawodnicy zmierzą się z trzema próbami w okolicach Skoczowa i Cieszyna, a rajd domknie uroczysta ceremonia mety pod superauto kropka p l Stadionem Śląskim.
Na transmisję zapraszają Województwo Śląskie oraz superauto kropka p l Stadion Śląski, partnerzy główni wydarzenia.